Dzień dobry. Szanowna młodzieży, drodzy maturzyści. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj się z Wami spotkać, zwłaszcza w takim momencie dla Was wyjątkowym. Mianowicie za chwilę będziecie dokonywali wyborów co do dalszego swojego rozwoju. Tak naprawdę projektowali przyszłość edukacyjno-zawodową. I od tej decyzji w dużym stopniu będzie zależała Wasza przyszłość. Dlatego chciałem na kilka rzeczy zwrócić uwagę, jeżeli pozwolicie oczywiście, ponieważ myślę, że w kontekście decyzji, jaką musicie podjąć, jestem przekonany, że takie tutaj rozważania wspólne pomogą Wam wybrać tę właściwą drogę. Po pierwsze, nie macie jednego tylko wyboru. Możecie rozpocząć pracę zawodową, możecie pójść na studia, możecie założyć własny biznes. Tych dróg jest wiele. Ważne, aby wybór był w jak największym stopniu waszą decyzją. Wtedy będzie to gwarantowało wam, że będziecie też spełniali swoje marzenia. I pięknie o tym napisał kiedyś Albert Einstein. Mianowicie pisał tak: każdy jest geniuszem, ale jeśli zaczniesz oceniać rybę pod względem jej zdolności do wspinania się na drzewa, to przez całe życie będzie myślała, że jest głupia. O co chodziło temu wielkiemu człowiekowi? O to, że każdy z nas jest inny. I kolokwialnie mówiąc, nie wolno wszystkich wrzucać do jednego worka i mierzyć jedną miarą. Dlatego powinniście tak wybierać, aby ten wybór był odzwierciedleniem waszych pasji, waszych marzeń, tego, co w życiu chcecie robić, czy czym chcecie się zajmować. Pamiętajcie, każdy z was jest inny, dlatego każdy jest geniuszem, dlatego macie prawo wybrać taką drogę, jaką sobie zaplanowaliście, czy też wymarzyliście. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na ogromną dynamikę zmian, która nam towarzyszy. Zobaczcie, to jest ostatnie 10 lat. Pamiętacie te lata. I zobaczcie, co się tutaj zmieniło. Chociażby powstały smartfony, Harry Potter, tania produkcja w Chinach, banki online, reality show, tanie zakupy, tanie linie lotnicze, powstały portale społecznościowe jak Facebook, Twitter. To tylko wymienione niektóre dokonania techniczne. Ich jest zdecydowanie więcej, ale to pokazuje, w jakiej dynamice zmian przyszło Wam żyć. Tak wyglądała chociażby fabryka Forda w XIX wieku.
A tak wygląda dzisiaj. To rodzi określone oczekiwania wobec Was i wobec tego, jak powinniście być przygotowani do zderzenia się z tym zmieniającym się światem. A to nie wszystko. Musicie też pamiętać o tym, że coraz większą rolę odgrywa w naszym życiu sztuczna inteligencja. Pisze chociażby o tym nasz świetny socjolog Grzegorz Lindenberg. To, jakie miejsce ona zajmuje już dzisiaj, a jakie będzie zajmowała za 10 lat, tak naprawdę jest jeszcze nieokreślone. Wiemy tylko, że wzrost jej znaczenia jest przeogromny. I mówił o tym 2 lata temu już w Davos miliarder, filantrop Jack Ma. I on zwrócił na kilka rzeczy tutaj uwagę. I myślę, że one też dla Was powinny być ważne. Po pierwsze, w przeciągu 9 lat, czyli do roku 2030 gdzieś, prawie 800 milionów miejsc zostanie zautomatyzowanych. Dlatego dzisiejsza edukacja jest wielkim wyzwaniem. No i powinniście mieć to na uwadze. Warto inwestować w tak zwane miękkie umiejętności, wartości, zaufanie, niezależne myślenie, współpracę, troskę o innych. Wszystko, czego uczymy, musi być różne od maszyn. Wtedy będziemy mogli tak naprawdę z nimi konkurować. Też i polskie badania prowadzone tutaj u nas, Aktywni plus przyszłość rynku pracy, pokazują, że niektóre zawody już dzisiaj zagrożone są w 90% automatyzacją. I myślę, że to też jest ważna dla Was informacja. Chociażby takie zawody jak robotnik rolny, sprzedawca, recepcjonista, księgowy, czy agent ubezpieczeniowy, urzędnik bankowy, pocztowy. To są te zawody, które w dużym stopniu już tak, są automatyzowane. No a takie zawody jak chociażby psycholog, pielęgniarka, analityk biznesowy, specjalista IT, wykładowca czy lekarz nie muszą się tutaj martwić o swoją przyszłość. Czyli krótko mówiąc, zawody kreatywne wymagające takiego nieszablonowego działania są bezpiecznym kierunkiem rozwoju. I myśląc o swoim wyborze, też powinniście mieć to na uwadze. Nie bez kozery Nelson Mandela napisał, że edukacja to najpotężniejsza broń, jakiej możesz użyć, żeby zmienić świat. To znaczy też, że edukacja może zmieniać nas.
Dlatego jeżeli wybierzecie jakąkolwiek z dróg, czy to rozwój zawodowy, czy to właśnie studia, czy też założycie własną firmę, pamiętajcie, że kluczem do sukcesu są kompetencje. Kilka tysięcy lat temu Sokrates napisał, że mądry człowiek to taki, który nie tylko coś wie, ale potrafi jeszcze coś zrobić i wie, jak się zachować. No i to jest najprostsza definicja właśnie kompetencji. Wiedza, umiejętności, postawy. I nieważne, jaką uczelnię wybierzecie, czy jaką drogę. Nieważne, czy to będzie uczelnia techniczna, czy też humanistyczna. Czy będzie to uczelnia w dużym ośrodku, czy w małej miejscowości. To nie ma takiego znaczenia, jak to, w jaki sposób wykorzystacie czas na zdobywanie właśnie tych kompetencji kluczowych. Jak będziecie pogłębiali swoją wiedzę, jak będziecie kreowali swoje umiejętności, jak realizowali i jakie postawy. Peter Gawor napisał takie piękne słowa. On pisał tak, że każdy zawód tak naprawdę nie jest tylko wyznacznikiem właśnie działań uczelni, kolegów, znajomych, szefa. Każdy zawód to takie laboratorium, w którym trwają poszukiwania, zdobywanie nowej wiedzy, umiejętności, postaw i tak naprawdę nowy zawód, nowa uczelnia to przede wszystkim kreowanie siebie. I w największym stopniu to od Was będzie zależało, w jakim stopniu przygotujecie się do tego zderzenia z tym nieprzewidywalnym troszeczkę światem, do zderzenia z tymi zmianami, które tak szybko i dynamicznie następują, przygotujecie się do wykonywania swojego w przyszłości zawodu. To w największym stopniu będzie zależało od Was. A czy warto inwestować w kompetencje? Tak. Pokazują to chociażby ostatnie badania bilansu kapitału ludzkiego. No i zobaczcie, prawie 75% pracodawców ma problem z rekrutacją pracowników. I tutaj pracodawcy wskazują na trzy kategorie kompetencji, których oczekują od pracowników. Po pierwsze, zawodowe, czyli ściśle związane z zadaniami na danym stanowisku. To jest ta wiedza. I tutaj, jak też badania pokazują, nie jest tak źle. Ale kolejne, samoorganizacyjne, chociażby takie umiejętności jak zarządzanie czasem, samodzielność, podejmowanie decyzji, przejmowanie inicjatywy, odporność na stres, czy w ogóle zaangażowanie, chęć do pracy. No i trzecia grupa, interpersonalne. Umiejętność kontaktowania się z ludźmi, bycia komunikatywnym, współpraca w grupie, rozwiązywanie konfliktów międzyludzkich. Wydaje nam się, że te wszystkie jakby umiejętności, kompetencje posiadamy. Jednak Będąc na rekrutacjach, bo też mam przyjemność w nich uczestniczyć, okazuje się, że w największym stopniu jednak to wiedza jest tym elementem, który jest realizowany na wysokim poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o umiejętności i postawy, tutaj bywa różnie. Dlatego warto, abyście wybierając swój rozwój, bez względu na to, jaki on będzie, pamiętali, aby też poświęcić sporo czasu na zdobywanie umiejętności i też ten rozwój osobisty właśnie w zakresie tych kompetencji, chociażby które tutaj pokazałem. Przed Wami, tak jak powiedziałem, wybór drogi, która może być spełnieniem marzeń. No i warto też mieć to na uwadze, ponieważ w większym stopniu dokonacie prawidłowego wyboru, tym większym stopniu będziecie szczęśliwymi ludźmi. A też o to chodzi. I pięknie o tym pisał chociażby John Lennon. Zobaczcie, kiedy miał 5 lat, moja mama zawsze mówiła mi, że szczęście jest kluczem do prawdziwego życia. Gdy poszedłem do szkoły, spytali mnie, kim chcę być. Gdy dorosnę, odpowiedziałem, że chcę być szczęśliwy. Powiedzieli mi, że nie rozumiałem pytania. Ja im powiedziałem, że nie rozumieją życia. Dlatego, droga młodzieży, dokonując wyboru, czy to uczelni, czy to drogi zawodowej, czy zakładając własny biznes, pamiętajcie, aby nie zapominać też o tym, co w życiu jest najważniejsze. O tym, aby ta droga nie tylko dawała wam satysfakcję taką zawodową, ale sprawiła, że będziecie szczęśliwymi ludźmi, bo tak naprawdę o to w życiu chodzi. Życzę wam, aby wasze wybory były jak w największym stopniu trafne i w jak największym stopniu były wasze. Życzę wam wszelkiej pomyślności. Dziękuję. Do widzenia.